You're now listening to Katana Beat.
Dookoła puste kłamstwa, ja nie chcę słyszeć ich. Dookoła puste kłamstwa, ja nie chcę słyszeć dziś. Ja nie chcę słyszeć ich, ja nie chcę słyszeć dziś. Ja nie chcę słyszeć nic dziś. Dookoła puste kłamstwa, ja nie chcę słyszeć ich. Dookoła puste kłamstwa, ja nie chcę słyszeć dziś. Ja nie chcę słyszeć dziś. Ja nie chcę słyszeć dziś, nie, nie.
G B
Chcę mieć tylko spokój, chcę mieć tylko spokojne chwile. To, co cię wzmocni, to cię wcale nie zabije. Każdy zły okres na pewno kiedyś minie. Minie, przez długi czas się nad tym głowiłem, ale w końcu mi minął ten okres. Teraz mogę już żyć spokojnie, w końcu usiąść i napisać swoją powieść. Powiedz, dlaczego tylko ludzie kłamią? Przez to sam nie wiem, co jest w końcu prawdą. Jak ciągle tylko kłamstwo, kłamstwo, kłamstwo i kłamstwo powtarzane mantrą. Dzisiaj słowo jest naprawdę ważne, bo dziś ono tylko potrafi zranić najbardziej.
Katana Beat Beat dot com.
Dookoła puste kłamstwa, ja nie chcę słyszeć ich. Dookoła puste kłamstwa, ja nie chcę słyszeć dziś. Ja nie chcę słyszeć ich, ja nie chcę słyszeć dziś. Ja nie chcę słyszeć nic dziś. Dookoła puste kłamstwa, ja nie chcę słyszeć ich. Dookoła puste kłamstwa, ja nie chcę słyszeć dziś. Ja nie chcę słyszeć dziś. Ja nie chcę słyszeć dziś, nie, nie.
G B.
Wierzyłem wielu ludzi, a to tylko puste kłamstwa. Poznałem, co to życie, a teraz żyję w bajkach. Czuję się, jakby wchodziła znowu faska. Jestem ciągle dzieckiem, więc gadajmy o zabawkach. Przeżyłem te kilka stanów, zaraz chyba umrę. Wszystkie problemy zawinąłem dziś w gotówkę. Latam nad jebanym miastem dzisiaj tak jak Batman. Pierdalałem tyle, że mogli mówić na mnie Pac-Man. Teraz już nie widzę nic i nie muszę. Możesz dzisiaj mała zostać moją Catwoman. Zaraz się uduszę, zaraz się zepsuję, a w myślach to się czuję jak zakochany kundel. Kiedy zamknę oczy, może się coś uda. Kiedyś egoista, teraz wampir starsza mutna. Mam problemy, może kurwa wreszcie mnie wysłuchasz. Dawno tego nie robiłem, 5 miesięcy, może dłużej. Mam 20 lat, a myślę o emeryturze. Opowieści jako Loch Ness, zaraz się wynurzę. A może znowu się po prostu wkurwię. Poznałem te demony jak Tanjiro. Zniknęły w większości, a teraz jest już cicho.
You're now listening to Katana B B B B B.
Do zobaczenia w bajce, a teraz jest już cicho.